Drodzy Państwo, serce mnie boli. Nie może tak być tak jak jest. Takie życie to nie jest życie. Tyle mam wam wszystkim do powiedzenia. Wszystkim, tobie też.
No nie. Jej, co się stało? Przecież wczoraj tak fajnie się bawiliśmy, opowiadaliśmy o przyszłości.
Nie może być tak jak jest. Było dobrze, a teraz jest źle.
Leki mu schodzą. Zawsze tak jest. Trzeba masować i mówić dobre rzeczy. Oddychać, oddychać. Kolki się napij.
To się nie może dziać, jakby na mojej warcie, W obliczu to jest niemożliwe, aby takie rzeczy niby to demokratycznym kraju...
I w obliczu prawdy. Nie mam pojęcia, o czym on mówi.
W niby demokratycznym kraju, państwie prawa się działo.
Nie wiem. <laughs> Znaczy ja, ej, stop. Ja już od dawna nie twierdzę, że jesteśmy ani w demokratycznym, ani w państwie prawa.
Ja od dzisiaj też już tak nie twierdzę. I może ja powiem, o co mi chodzi.
No właśnie, bo mógłbyś mnie wyelaborować.
Może ja do rzeczy. Może do rzeczy.
No, ad meritum.
Może ja pokażę.
Ach, to jest ten temat, okej, dobra.
No to czemu już popatrzyłeś? Chciałem ci pokazać dopiero.
Nie, git, przepraszam, zerknąłem oko i tak zeszło mi coś. Ale to jest dobry temat, to jest twój temat.
To nie jest dobry temat.
To jest twój temat.
To jest zły temat.
Ale to jest twój temat, ewidentnie. To jest...
Ja nie...
Naprawdę tak wygląda? <laughs> Dobrze ci tak.
Co to jest?
Co?
Co to jest? Jak ten kierowca, co to jest?
Co to jest? To była jakaś ciężarówka, nie? Traktor.
Co to jest?
Ale co, nie rozumiem, nie lubisz wody? Czy w wodzie się ryby robią, dlatego jej nie będzie pił nigdy? <laughs> Co jest, Włodeczku? Opowiedz mi, Włodeczku, o twoim doznaniu smakowym, gdybyś miał wcisnąć wieśmaczka popitego wodą. Jak pies, jak żaba, jak ryba.
Jak pies. Powiem tak, zobaczcie sami. Ja to właśnie jak powiedziałeś, jak pies.
Pokaż.
Może do tych zestawów powinni dodawać taką miskę na wodę, jak dla psa, żeby sobie tą wodę tam wlać.
Mhm.
Bo ja nie rozumiem, po co tą wodę tutaj pokazują. Jeśli nie, to może to dla psa właśnie jest ta woda.
Ale widać, jak coś go faktycznie oburza, że to...
Jak dla psa. Ja nie rozumiem, bo ludzie nie przychodzą do was, do waszych restauracji, żeby pić wodę.
No. Żeby pić wodę. <laughs>
I wy o tym dobrze <laughs> Wy o tym dobrze...
To jest najlepsze podsumowanie McDonalda. Kto tam chodzi, żeby pić wodę?
Co to jest? I wy o tym dobrze wiecie. I nie udawajcie świętych, że tutaj kropla Beskidu w ogóle z dna gór wydobywana zdrowa woda.
Kto przychodzi do Maka, żeby się napić mineralnej?
<laughs> Co to jest?
Tak, tak.
Patrz, w zestawie napój do wyboru. Woda mineralna gazowana albo woda mineralna niegazowana. Jakby była niegazowana, to już bym pisał skargi oficjalnie. I żeby nie było, że ja tutaj sieję ten...
Proszę.
To nie jest tak, że wycięli Coca-Cola z McDonalda, to tylko do zestawów promocyjnych nie dołączają Coca-Coli, tylko wodę właśnie, bo tu zawsze była na grafice, tu zawsze na grafice była cola.
A! Ale poczekaj, czy jak bierzesz zwykły zestaw, tam Big Mac zestaw, ale nie, czy tam jest cola?
To możesz. Tak.
A, czyli tylko w okazjach nie ma.
Tylko w okazjach nie ma. No ale zabierają mi okazję.
Czy podrożały w takim razie normalne zestawy?
Chyba nie.
No co ty?
No chyba nie. No właśnie, to czemu skoro zestawy nie podrożały?
No, na biedocie trzeba ciąć, nie? A to ty jesz tylko jak są promocje? Nie kupujesz normalnego zestawu?
Raczej jem jak promocje są, no. No ale dobrze, to powiedzmy o co chodzi, bo ludzie się jeszcze pewnie domyślają.
No o to chodzi, że po prostu przez podatek cukrowy zabrano dobrym, uczciwym katolikom.
Podatek... <laughs> Dokładnie, dobra, uczciwym Podatek cukrowy uderza w sieć McDonald's.
Zabrano. Nie, uderza we Włodka! We Włodka Markowicza uderza!
Jak to podatki uderzają w zwykłych ludzi, a nie w korporacje.
To są lichwy. Dobrze mówisz, Włodek.
Promocyjne zestawy dostępne tylko z wodą bez coli. Odnośnie podatków i korporacji.
Tylko chciałem pokazać, co Włodeczek normalnie przy LS-ach sobie tutaj popija.
To jest napój dla zwykłego człowieka. Google przeniósł ponad 100 miliardów euro na Bermudy. Firma w ten sposób miała unikać podatków. Udało im się w ten sposób uniknąć prawie 38 miliardów euro. Chciałem tylko zapytać naszych znajomych, których też mamy w Google, co oni na ten temat myślą.
Ja już zapytałem.
Wysłałeś to naszego kolegi? Co na to?
Tak, zapytałem. Google został złapany za rękę i zapłacił te pieniądze.
O! Ale tu jak to jest 13 stycznia, to już zdąży ich złapać?
Ponoć. Nie, tu ponoć nie ma w tym artykule, że oni uregulowali to.
Aha.
Tak, że oni to ponoć uregulowali. Ale ponoć, w sensie ja też nie wgryzałem w to.
A, to dobrze. Okej. No zestawy.
No ale wiesz, ale nadal chciał przyciąć, nie? Więc jakby tutaj to nie jest tak, że to jest załatwiona sprawa.
O, nice. Czyli I'm not sorry that I evaded taxes, I'm sorry that I got caught.
Tylko że zostałem złapany. Że dostałem kota?
Caught. Caught.
To taki tłusty kot, taki kocur bardziej.
Caught.
<laughs>
<laughs> Wiele firm musiało zwiększyć swoje ceny za napoje słodzone. Choć przedstawiciele koncernu Coca-Cola w rozmowie z dziennikiem Gazetą Prawną zaznaczają, że syropy do przygotowania napojów z automatów nie są środkami spożywczymi, a co za tym idzie nie podlegają pod podatek cukrowy.
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
What? Nawet nie wiedziałem. A jak Coca-Cola z syropu?
No tak.
Syropy nie podlegają pod podatek cukrowy?
Nie, ale mówimy o coli, która jest w automatach.
Wiem, z automatu.
No, że nie podlegają.
No, ciekawe, nie wiedziałem. Sieć McDonald's postanowiła nie podnosić cen za Coca-Cola w swojej ofercie, ale zmianie uległ za to skład zestawów Okazja, gdzie od teraz jednym z dostępnych napojów będzie woda.
Jak się burzy, to jest cudowne.
Jak dla psa z miski. <laughs> Wodą to ja sobie kwiatki podlewam, a nie piję. No ciekawe, co macie do powiedzenia. Zobaczmy, jak to żmija się wije. Wymiana napoju słodzonego na wodę w zestawach Okazji dostępnych w aplikacji mobilnej McDonald's jest efektem wprowadzenia...
Powiedz jeszcze okazję.
No jak? Jak jest efektem wprowadzenia podatku cukrowego, jak przed chwilą powiedzieli, że to nie dotyczy syropów przy przygotowaniu napojów?
Nie, to jest interpretacja koncernu Coca-Cola Company. Oni by tak chcieli.
Nie są środkami spożywczymi, a zatem nie podlegają podatkowi cukrowemu. To wygląda jak analiza prawna.
Tak, ale kto tak powiedział? Choć przedstawiciele w rozmowie zaznaczają, że nie podlegają. Ale pewnie w sensie, że oni by chcieli, żeby nie podlegało, ale pewnie podlegają, no.
Nie, bo tu pani z McDonalda mówi, jednocześnie wpisuje się ona w działania prowadzące przez naszą markę od kilku lat, mające na celu oferowanie gościom bardziej zbalansowanych posiłków.
No to stop, ale to poczekaj, zatrzymaj się, zatrzymaj się, bo to oznacza, poczekaj, to oznacza, że oni, to jest na rękę, bo i nie musieli podnieść cen i jeszcze wyrzucili kolę, zamieniając ją na wodę.
Ludzie nie przychodzą do McDonalda, że im to jest na rękę,
Twój McDonald's chyba coraz mniej cię kocha.
bo McDonald's ma, wiesz, bo ma zdrowy, w ogóle to jest ze zbóż, na łąkach krowy się wypasają, to jest w ogóle takie fajne.
Jeszcze raz, jeszcze raz, ze zbóż, które są na łąkach, krowy się pasają.
Ludzie nie mający na celu oferowanie gościom bardziej zbilansowanych posiłków. Ludzie nie przychodzą do McDonalda po zbilansowane posiłki. Pracujemy nad rozwiązaniem, które pozwoli naszym gościom zakup wybranego napoju w ramach okazji. O szczegółach poinformujemy wkrótce. Ja już znam szczegóły, nie podobają mi się. Podkreślamy, no, że nie ma Coca-Coli, jest woda.
Jakie są szczegóły, powiedz? I że nie będzie nigdy.
Podkreślamy również, że okazje mają charakter dynamiczny. Oferty zmieniają się i obowiązują w określonym czasie. Mam nadzieję, że to się zmieni. Mam nadzieję, że weźmiecie pod uwagę to, że ludziom się to nie podoba, że słuchacie swoich klientów, z tych stałych w szczególności klientów.
Okej. Mhm. A ty jesteś stałym klientem?
Jestem stałym klientem i nawet bez bonifikarty, więc dla mnie McDonald's zarabia tak, wiesz, ile powinien. Nie wysługuje się jakimiś bonifikartami, że o, to dwa razy taniej chcę mieć. Normalnie każdy płacę.
Ale chciałbyś mieć dwa razy taniej.
A nie chciałbym się bawić te bonifikarty, bo one mają tylko, wiesz, ten czas aktywności tam chyba na 2-3 miesiące, musiałbym ciągle sobie załatwiać nowe.
Nie chciałbym się to bawić.
W porządku.
No, ale zobaczymy, nie? Czy słuchają klientów, czy im zależy na losie ludzi.
Czy ty właśnie teraz rzuciłeś na stół kartę influencera?
To oni zaczęli.
<laughs> Ale jak oni zaczęli? To oni...
Nie, nie powiedziałem, że kartę influencera. Jestem normalnym klientem.
No rzuciłeś, rozkręcasz dramkę na McDonald's.
Drama, Karol, to jest w Rosji, jak rzucają w policjantów śnieżkami. To jest drama.
Ale poczekaj, nie przejdźmy do Rosji.
Przejdźmy do Rosji, zobaczmy, jak rzucają śnieżkami w policjantów.
Nie, no poczekaj, nie. Dobrze. Bardzo słusznie zresztą, że rzucają w nich.
To jest nagranie z momentu, kiedy ten tłum dowiedział się właśnie o tym, że w zestawach promocyjnych McDonald's jest woda zamiast Coca-Coli.
Z soboty.
Zobaczcie ich oburzenie. Na szczęście w Polsce nie ma czegoś takiego jeszcze, ale zobaczcie, jak tam ludzie są oburzeni.
Aha.
I krzyczą: i ty na woda, nie!
W Polsce nie ma śniegu. <clears throat>
Dawaj Coca-Colę!
Dawaj Coca-Colę, blia.
Nie! I ty na...
No ale zwróćmy też uwagę, że to wszystko w ogóle wpisuje się w ogólnoświatowy trend dotyczący geopolityki.
Jak dla psów.
Jak dobrze wiecie, sfałszowane wybory prezydenckie w Ameryce również prawdopodobnie zostały ukartowane przez podatek cukrowy oraz przez koncern Coca-Cola Company, ponieważ wtedy jeszcze onegdaj urzędujący prezydent, jedyny prawowity prezydent Donald Trump w swoim gabinecie owalnym miał
A tam jest podatek cukrowy? A właśnie, ludzie tego nie wiedzą.
i to nie jest żart, bo ja o tym słyszałem dawno temu, ale byłem przekonany, że na pewno są hejterzy właśnie pokroju lewicowych, liberalnych, progresywnych mediów, które tak jak ja są z tego samego szamba i rynsztoku.
A jaką najczęściej telewizję oglądasz?
TVN. I jeśli już oglądam w ogóle.
Zoom na twarz.
<laughs> To znaczy, jak w ogóle go to nie boli, nie? I te właśnie media, że wymyśliły sobie to, żeby szkalować jedynego jaśnie panującego Donalda Trumpa, prezydenta Polski i Ameryki, Ameryki i Polski.
Dokładnie. Nie no, patrz, Ameryka.
Ale okazuje się, że on naprawdę miał czerwony guzik w pięknym drewnianym opakowaniu.
Czerwony guzik. O, fajne to drewniane opakowanie.
Piękne. Które było po to, żeby zaraz lokaj przyniósł mu chłodną kolkę zero.
Czyli...
Czy Diet Coke.
Znaczy ja... Właśnie Diet Coke. Ja jakoś średnio w to wierzę, powiem ci.
Tak. Bo nie ma zero w Stanach, nie? Nie ma coli zero.
Że gość sobie załatwił przycisk do zamawiania coli dietetycznej. Brzmi trochę jak ściema. Ten przycisk jest pewnie do wołania osoby z obsługi, jakiegoś kelnera, żeby ci coś przyniósł. I pewnie ten kelner już wiedział.
Nie wierzę, nie wierzę. Ale ponoć nie było tego guzika, czyli że wszyscy, którzy byli u niego w gościach, w gabinecie owalnym, którzy bywali u innych prezydentów, mówili, o wow, jakaś nowa rzecz na biurku, no bo te telefony i tak dalej zawsze jest, nie? Patrzę, co to jest? No wiesz, nikt nie chciał pewnie powiedzieć, co to jest. Bo to chodzi o to, że Biden jak się wprowadził do gabinetu owalnego, również usunął to sympatyczne pudełeczko z czerwonym guzikiem. Też pamiętajmy, że może chodziło mu o to, żeby jednak to wyglądało tak bardziej dyskretnie. Nie żeby, wiesz, hello, Cindy, bring me coke. Nie? Plus, bring me coke brzmi coke dwuznacznie, bo jednak, wiesz, late shift i tak dalej, jak powiesz tego o 23, bring me coke.
No.
Tom Newton pisze tak. Prezydent, no dziennikarz, który udostępnił te zdjęcia.
Kto to jest Tom Newton?
Tom Newton pisze tak, że prezydent Biden usunął Z gabinetu owalnego Diet Coke przycisk. I on, kiedy Shippers jakiś tam robił wywiad z Donaldem Trumpem w 2019 roku, byli zafascynowani, że kiedy Trump nacisnął tenże czerwony guzik, tak, no to stąd są te zdjęcia.
Aha, on tam był wtedy. A, okej.
To pojawił się, uwaga, pojawił się lokaj, który przyniósł na srebrnej tacy.
Dietetyczną kolę na srebrnej...
Na srebrnej tacy nosi się tylko dwie rzeczy. Jedno to coke i drugie to jest coke.
Mieliśmy nie gadać o narkotykach.
Ale tylko mówię, że na filmach tak robią.
Jedyny film o narkotykach, jaki widziałem, to Scarface, jak Scarface był objedzony pączkami.
Widziałeś więcej. Nie widziałeś Trainspotting. Widziałeś Trainspotting.
Nie oglądałem Trainspotting chyba.
Nie widziałeś Trainspotting?
Nie, bo to jest o takim z bardzo silnym uzależnieniem narkotyków, to nie dobry film.
Ale myślę, że kiedyś tam widziałeś, zanim ci odjebało.
Cześć chłopaki.
Pisze Natalia. Cześć.
Właściwie to nie mam żadnego pytania, ale chciałem się z wami podzielić tym, jak zaczęła się moja przygoda z LS-em. Jesteście fantastyczni i bardzo lubię wasz program. Dodaje mi bardzo dużo inspiracji i dzięki niemu czuję po prostu się lepiej. Są takie dni, kiedy jest mi bardzo smutno, puszczam sobie wtedy LS-a o 18 i wszystkie zmartwienia mijają. Chciałbym, żeby wszystkie programy na YouTubie były takie, ale niestety jest tylko wasz. Niestety musi mi to wystarczyć i kiedy obejrzę wszystkie odcinki, to zaczynam oglądać je od początku jeszcze raz. I odkrywam za każdym razem w nich coś nowego. Myślałam, że już wszystko znam na pamięć, a jednak okazuje się, że zawsze jest coś dodatkowego. Pewnego razu wybrałem się z chłopakiem na spacer. Przechodziliśmy koło śmietnika na jednym z krakowskich osiedli. Śmietnik ten znajduje się koło pewnej szkoły i przedszkola. I nagle mój chłopak mówi: siema, do jakiegoś faceta wyrzucającego śmieci. Mężczyzna nic nie odpowiedział, mój chłopak posmutniał i poszliśmy dalej. Już mieliśmy zniknąć za ogrodzeniem przedszkola, gdy mężczyzna ten krzyknął: hej, to było do mnie, sorry, siema. I nam pomachał. Ów panem był nie kto inny jak Karol. Ów, bałem się, że to ja.
<laughs> Okej.
Nie miałem wtedy pojęcia, kim on jest. Chłopak wszystko mi wytłumaczył, a ja następnego dnia pochłonęłam prawie pół LS-a. Jak to pół LS-a?
To znaczy, że zjadła jednego z nas.
Jednego odcinka czy 500 odcinków? Wciągnęła nas nosem?
No, no.
Pozdrawiam serdecznie.
I dlaczego ten mail zaznaczyłem? Bo ja pamiętam tą historię. A to jest jeszcze jak mieszkałem w Krakowie.
A z kiedy to jest? A no właśnie, bo to z Krakowa, no.
No. To jest ładnie powiedziane, wyrzucałem śmieci, nie? I nagle słyszę za plecami ktoś krzyczy siema. No wiesz, ostatnią rzeczą, jaka mi wpadła do głowy, to że to jest do mnie, nie?
Że to do ciebie.
Bo on pisze, że wiesz, skonfundowani, że chłopak posmutniał, więc pewnie jak się odwróciłem, zauważyłem, że jestem jedyną osobą na placu, no to krzyczę, nie?
A.
Ej, to do mnie było? <laughs> Siema! I pamiętam tą historię, pamiętam, że się wtedy strasznie dziwnie czułem, jak wracałem do domu, to było takie... Trochę awkward, trochę awkward.
To ja ostatnio jak byłem na sankach z Niną, pokażę ci, jak Nina zjeżdża na sankach?
Tak.
Pokażę ci, jak Nina zjeżdża na sankach. Ale to sam zapytałeś, nie? Żeby ci pokazać.
Tak.
Muszę znaleźć, mam dużo zdjęć.
A ty biegniesz za nią?
No tak popchałem ją po i tak.
<laughs> Wygląda jak taki serdelek.
No i tak sobie jeździmy i podchodzi pan i mówi, o, cześć Włodek.
No. No.
Ja mówię, cześć. I poszedł.
Ciekawe te interakcje z ludźmi, nie?
Mi jest bardzo miło, jak ktoś podejdzie i powie, że kojarzy.
Mi jest zawsze bardzo miło. Najbardziej jak ktoś do mieszkania po prostu wchodzi, mówi, Karol, tu mieszkasz?
Ty tak mieszkasz?
<laughs> Ludzie tu tak żyją.
<laughs> Ty tak żyć?
To mam mail, ostatni już dziś.
Już
Michał, ale to jest do ciebie. Bo jeden był do mnie, drugi jest do ciebie. Michał pisze, cześć, w nawiązaniu do odcinka 1385 zwracam się z bardzo miłą prośbą do Włodka o podzielenie się nowymi, smutnymi playlistami. A wiem, że masz playlisty, więc po prostu nie, do opisu dasz.
No, no.
Pamiętam te z książki Kropki, no ale minęło już 5 lat, byłoby super odkryć coś nowego w podobnym klimacie.
Aha.
Czyli zrób publiczną jakąś playlistę.
Aha, że te, co ja mam tutaj, to można wysłać link?
Jakąś jedną... No tak, najlepszy.
O, to jest smutne.
<clears throat>
Z jakiego to filmu, Karol? No? Po jednej, po jednej.
Dobra, daj mi chwilę. Nie, nie ma szans.
Czekaj, po jednej.
A znam ten film?
Znasz.
London.
To powiem ci, kto gra.
Dobra.
Ten, co z tańczącym z wilkami grał. Jak on się nazywa?
Kevin Costner.
Kevin Costner.
Film z Costnerem?
<laughs>
To i Bodyguard 2, koniec.
I angielski pacjent. Mr. Brooks. Oglądałeś Mr. Brooks?
Chyba nie. Pamiętam, o agencie jakimś, nie?
Fajny, fajny.
Coś takiego? On był jakimś agentem, nie?
Nie.
Albo kogoś zabił.
Tak.
Jakiś investigator private, coś takiego.
Znaczy on jest osobą, która sobie prowadzi normalne życie, ale ma takie hobby, o którym nikt nie wie, że zabija ludzi.
Widziałem tego. Nie. Nie widziałem. No.
Ale jest takim profesjonalistą w tym. Po prostu ma tak zadbane, że robi to tak, żeby nikt się nigdy nie domyślił, że on to, wiesz, że rękawiczki, spala ubranie.
No to nie jest przypadkiem tak, że każdy morderca tak chciał robić? What? Co ty mi tu opowiadasz za historię? Słuchajcie, to jest taki morderca, że on... To jest w ogóle unikatowa... Zrób ten elevator pitch, nie? W wytwórni. Słuchajcie, historia jest niesamowita. Mamy zabójcę, ale on nie chce zostać złapany, nie? Więc jakby ma rękawiczki, ma to rozkminione.
I on ma tak rozkminione i on spala potem te swoje ubrania wszystkie.
A po drugiej stronie stoi pan Weinstein. Jest tak...
Weinstein to akurat.
No jakiś tam producent filmowy, nie?
Właśnie.
Lew Rywin. Stoi tak.
<laughs> Jeden lepszy od drugiego.
<laughs> Stoi tak, nie, Lew Rywin już nie siedzi, wyszedł, no.
Jeden i drugi siedzi w więzieniu. Wyszedł, no ale Weinstein siedzi.
Lew Rywin stoi tak, bardzo odkrywcza, chłopcza historia. I to była cygara, <laughs> bardzo odkrywcza historia.
I wtedy Włodek, bredzisz. <laughs>
<laughs> Kojarzę to, no. To brzmi bardzo jak z Vanilla Sky.
No to z OC.
Ale mogło być Vanilla, były tam takie kawałki.
Strzelam, że ten kawałek Marvel Ging Chemical Brothers jest z drugiego sezonu, 13 odcinka The OC, z tej sceny, jak ratowali jajo Toma Cruise'a z Risky Business i tam jak rzucali tą kulę taką kryształową, tym jajem, takim kryształowym jajem i Ryan rzucił i Seth się tak rzucił, żeby ten...
Tak. Mhm. No. DLC? Mhm.
Sprawdzę, czy to jest na pewno w 13 odcinku.
<laughs> Mamy czas.
The OC season... Nie.
Naprawdę?
Nie.
Nie!
Czekaj.
Uuuu. Zawiodłem się na tobie bardzo. Przecież masz the OC na DVD. Mówisz, że oglądałeś wszystko.
Gorzej, Karol, że ty się zawiodłeś na mnie, ja się zawiodłem na sobie.
No.
Jak ja się zawiodłem.
W sensie to jest the OC.
Wiesz, Karol, wiesz, co jest najgorsze teraz, że jak ja się zawiodłem na sobie?
Czy ty się jeszcze nazywasz fanem?
Muszę sobie wymierzyć karę.
Drodzy Państwo, Włodek już sobie poszedł.
Drodzy Państwo, Włodek sobie poszedł wymierzyć już karę, ale pamiętajcie, że widzimy się już jutro, o ile wszyscy <laughs> przeżyją. A do tego czasu pamiętajcie, żeby być <laughs> lekko
Stronniczy. Wow, ej.